Meghan Markle powraca do mediów społecznościowych, wzbudzając kontrowersje i potencjalnie zaostrzając napięcia z rodziną królewską. Po długiej przerwie jej nowa aktywność zbiegła się z premierą serialu na Netflix. Spodziewane są reakcje, szczególnie ze strony księcia Williama. Dowiedz się, co może wyniknąć z tej sytuacji. Meghan Markle i książę Harry ponownie zniknęli z mediów społecznościowych z powodu złożonej sytuacji rodzinnej. Wcześniej, zgodnie z poleceniami rodziny królewskiej, Meghan musiała opuścić swoje internetowe konta. Teraz Meghan triumfalnie wróciła do sieci, co może znów doprowadzić do spięć z rodziną królewską, a książę William prawdopodobnie nie będzie zadowolony z jej ostatnich decyzji. W momencie rezygnacji z mediów społecznościowych, Pałac Kensington poinformował, że pani Markle jest wdzięczna wszystkim, którzy przez lata śledzili jej konta, jednak zdecydowała się na ich zamknięcie, ponieważ przestała z nich korzystać. Zgodnie z królewskimi regulacjami, członkowie rodziny królewskiej mogą posiadać jedynie oficjalne profile, jak te prowadzone przez Williama i Kate, co oznacza, że prywatne konta są niedozwolone. W dwa tysiące dziewiętnastym roku roku swojej strony doczekali się Meghan i Harry, lecz ta decyzja została odwołana w dwa tysiące dwudziestym roku. Ostatni post na oficjalnym koncie pary dotyczył ich decyzji o rezygnacji z obowiązków królewskich i przeprowadzki do Stanów Zjednoczonych, co stało się początkiem pojawiających się nieporozumień w rodzinie Harry'ego i Williama. Mimo że Meghan od czasu do czasu wspominała o chęci powrotu do mediów społecznościowych, faktycznie nastąpiło to dopiero teraz. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku powstało konto Małpa Meghan na Instagramie, lecz przez długi czas pozostało puste. pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Meghan niespodziewanie opublikowała na nim pierwszy wpis. W nagraniu, które wykonała na plaży w Montecito, gdzie mieszka z mężem i dziećmi, Meghan, ubrana w biel, zostawia na piasku odcisk napisu dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Portal Daily Mail sugeruje, że film został nakręcony przez księcia Harry'ego. Pojawiły się jednak nowe napięcia, a członkowie rodziny królewskiej z pewnością już są zirytowani przy popołudniowej herbacie. Wkrótce na Netflixie pojawi się nowy serial Meghan Markle o tematyce stylu życia, co może tłumaczyć jej powrót do mediów społecznościowych. Niezwykłe jest, jak przez te wszystkie lata Meghan i Harry otwarcie krytykowali Pałac Buckingham i działanie firmy. Przykładem są dokument na Netflixie, książki Harry'ego czy wywiad u Oprah Winfrey, w których para opowiadała o trudnych doświadczeniach z rodziną. Jaką reakcję musiało wywołać zdziwienie wśród brytyjskich royalsów, gdy na opisie nowo aktywowanego profilu Meghan Markle pojawiły się jej imię oraz należny jej oficjalny tytuł królewski. Choć zarówno Harry, jak i Meghan wciąż mają prawo do posługiwania się tym tytułem, wiele osób uważa, że biorąc pod uwagę ich obecne relacje z rodziną królewską, lepiej byłoby, gdyby stworzyli własną markę.
Na pewno William nie będzie zadowolony z tego posunięcia, ponieważ jest bardzo zraniony przez brata z powodu gorzkich publicznych wypowiedzi Harry'ego dotyczących ich rodziny. Od dawna wiadomo, że spadkobierca tronu nie zamierza pogodzić się z bratem, mimo prób ze strony Harry'ego, by naprawić ich relacje. Działania Meghan bez wątpienia nie przyczynią się do poprawy sytuacji między braćmi. Fani rodziny królewskiej także mogą nie być zachwyceni. Obecnie na profilu Meghan na Instagramie opcja komentowania jest wyłączona, być może nieprzypadkowo.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.